Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać z takim typem i...
Hola!
O, o elo!
Dziewczynką!
<laughs> A ile masz lat?
Osiem.
A umiesz grać w Minecraft?
Nie, nie. Nie bij mnie! Co ty robisz, gościu?
No, no...
Jestem lamusem! Eee.
Lamusem jesteś.
Jesteś lamusem.
Ty, ty jesteś lamusem.
To jest prawdziwa.
Nie.
A, a jak byłem twoją dziewczyną, to mnie dasz?
Nie.
A dlaczego?
No, no, bo nie. O, patrz, kolejny gościu jakiś dołączył.
O, idę go poderwać.
A po co? No ja napisał się.
Hej. Hej.
Hej.
Hej, fajnie.
<laughs>
Nie.
Zbijaj, bijaj Ola tego.
Olo.
<laughs>
Olo zero trzy cztery. Ej, wywaliło mnie.
No, no, a spróbuj jeszcze, jeszcze raz dołączyć.
Ja nie umiem. Mamo. Mamo, wywaliło mnie z gry. No co ja mam teraz zrobić?
O, i już, już jesteś.
O! Ej, nie ogrodzę cię teraz.
O, o, odwróć się.
Nie ogrodzę cię.
No, no.
Coś fajnego. Weź coś fajnego zbudować, żebyś zobaczył. Mam talent do budowania.
No, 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 jest dobra, ci dam. No, a zbuduj coś fajnego.
No fajnego zbuduję, zobaczysz. Ale trudne.
Okej. No, to ci dam.
O, dzięki! Jej!
Ej, gdzie, ej, gdzie jesteś? A, o, tutaj jesteś.
Lecę!
Czemu nie mogę przylecieć jeszcze?
No chodź tutaj, tutaj chodź. Tutaj, tutaj.
Nie.
No tutaj. No, no, jest, a chcesz grać, mi pisać? Patrz, tu tutaj zbuduj coś, jak chcesz.
No dobra.
No, ale co chcesz zbudować?
Zobaczysz, domek. No czekaj.
No, a ty umiesz itemem brać?
No jaki domek najlepszy? Diament?
E, zna, zna, lepszy to e, jest ska, kamień.
Kamień?
Tak.
No dobra. Kamień. Nie. O, o. Zainfekowany kamień. Jakiś chory zainfekowany, co to znaczy?
Nie wiem.
No dobra, patrz, jaki ładny domek zbuduję.
No jaki?
Patrz.
Pokaż.
Patrz.
A pokaż.
Zostaw mnie. Czemu ty tu łazisz?
Co? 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 Co ty zbudowałeś?
No, no nie, zostaw to, domek to będzie.
Zniszcz to. <laughs>
Zostaw, ty nie wiesz, jak się domki buduje.
Ty e budować nie umiesz.
Umiem, patrz, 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 ja umiem. Patrz. Buduję ładny domek. I to ten gościu! Chodź.
Co jest? Zma, zma, ma je, e, go przyjdzie chyba.
Patrz, patrz, to jest taki tutaj. Patrz, tutaj. Z kim ty dziecko gra z jakimiś obcymi pedofilami? Proszę grę opuścić natychmiast.
Nie!
Proszę grę opuścić. Ja ci, ja to Wyglądam, zobaczysz, patrz.
Ki, ki ty jesteś? No, a ty?
Bardzo. I to jest hrabia, co pan się uważa? Bo tu moją córeczkę Marysię. Halo?
No halo, co?
Wywaliło mnie z rozmowy.
No jest, ty e, e, dalej jest.
Mamo. Mamo, no, możesz dalej mówić. Mamo, zabili mnie. No ja chcę spać. No patrz.
No a zresztą...
Nie. Nie chcę się zrespić. Mamo, chodź tu znowu. Nie.
No ej, ale patrz, co jest ten gościu na twojej działce buduje. No patrz, co to.
No ładnie. On chyba ma tą samą technikę budowania co ja. Najpierw robi trzy klocki, a potem jeszcze klocki do góry, a potem wokół tych trzech klocków buduje, a to potem do góry wyznacza tego kółeczko, tego domku. Nie. Ale ja teraz też umiem budować.
A jak?
Ja to umiem z diaksów.
No, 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 jest, ale uderz jakiegoś gracza i bij.
Nie. Nie lubię się bić. Nawet się mama mówiła, że nie lubię się bić z pomocą.
Aha.
Tutaj zbuduję.
No, s, ej, ale wiesz, że to jest arena P V P?
No i co z tego? Nie. Nie, mamo. Mamo, bo mnie znowu zabił. Aj.
No i co z tego?
Ja chyba nie pójdę. Co to jest? No, halo?
No halo? E, nie Jest, nie, powiem ci, chodź tu. Chodź. No chodź tu, chodź tu. Nie. Nie, powiem. Nie. No no, nie ja. No ej, a jest gdzie jest Marysia? No, no. No. No a chodź tu. No chodź tu do mnie. No chodź tu do. No chodź tu do mnie. No eks. No, no to dobra, co robimy? Tak. No, no, no chodź za mną. Nie, nie, nie. Nie widzę cię. Nie. Ej, mam, mam. Tak, mam. Ej, tak, chodź za mną. Możemy tutaj wejść.
Aha. No chodź tu.
Nie.
A, no okej, zbuduj.
Nie.
Nie ma. A!
Ale pomoże mi się zabić. A ty co mi tu się wypinasz? Gościu! Co ty w ogóle? Do kogo ty się masz? Kogo ty masz w ogóle? Mamo, mnie to pali!
A!
Bo się za kolację. Nie, on jest tutaj fajnie gra.
No chodź tu jeszcze.
Nie.
E, po co? No, no, no o, e, to idź. S, a, a zawołać swoją mamę. Z mogę z nią pograć. I pogadać o czymś. Aha, ona w toalecie jest. No, no ej, wró- wró- wróciłaś już? No kiedy wrócisz? No chodź już tu.
Mama! Osikałam sobie nogę! Mama! Pomóż! No!
Oj, cikałaś się?
Bo chyba jednak jeszcze kupę będę robić.
No, no, oj, stoliczku. No idź.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No co?
Poczekaj, poczekaj. Idę kupę zrobić, okej, okej.
Okej.
A ja
Okej, okej, no.
ja sobie telefon
Okej, no, no ej, stój, tutaj z góry jeszcze atakuje jakiś o ten.
Nie wygląda na miłego. Chcesz swoje chłopaka?
<laughs>
Wyjdziesz do mnie? Nie.
Uderzył cię.
Ej, bije mnie.
Nie. Będzie
No ej, co? Co ty piszesz?
Myślę, żeby zamknięty
Ty, ty nie umiesz pisać.
Umiem.
Ej, czekaj, a, a, a ja z nas piszę, ojej, że chcesz z nim ślub.
Tak, tak, proszę.
No i patrz, co już znalazłem, pisałem.
Buduję coś.
Ej, czekaj, ja go tutaj tep. No i patrz, no jest. No i patrz, jest tu. No, no, no i bije cię. No uderz go teraz. O, udało mi się ich zabić.
Nie, chodź ty. Ja cię złapię.
<laughs> Nie.
Ja cię złapię, ty.
Nie, nie, nic mi nie zrobi.
Ty czerwony judasz, ty.
No a gdzie ja jestem?
Ludzie
No czemu?
bo od
Aha.
i wyszli do szkoły.
A jak szkoły z was, z, z wakacje są?
Ale ona niedawno przeprowadza
No, a chcesz coś jeszcze o, powiedzieć?
cicho, która się nie załatwia przemoc.
Uuu, du, duch tu jest. Uuu, uuu, duch. Siekiera. Hmm. No, a
Nie bawię się.
bawisz się.
Nie bawię się w to.
No, no, no.
No, no, a, s, no, a, s, wiesz co, że z ja jestem w twojej piwnicy. I idź to sprawdzić.
To
Nie.
ale ja
Okej, o jesteś.
robisz
Co jest?
Wow,
Żółcie umie. Używa przez mocy.
zobaczymy, to się podobał.
No, no chodź do niego.
Ucieka!
Stój, tutaj chodź.
Mama! O, dzięki.
O, o, tam wprost uciekł.
Mama!
No ej, o jest tu.
Mama! Mama, Boże! Mama, chodź tam.
<laughs> No chodź tu.
Okej.
No ej, i ile tu tych znaków jest, patrz. No ej, co tutaj on jest?
Mama!
No gdzie on jest? No ej, uciekł.
Nie znalazłem.
Zaprzyjaźnić.
No a z kim?
No z tym. O, tu jest pusto. Tu sobie zrobię wąsa. Dużego sobie zrobię wąsa.
A no, no zostaw mnie!
To jest mój domek w spokoju.
No ej, ale patrz! No ale patrz, skaczę na nim.
No.
Zniszcz.
Nie.
<laughs>
To jest mój domek. O, tu jest jakiś portal. Ej. Zostaw mój domek. Zostaw mój domek. Kidosie.
O, ej, czekam od ciebie. A!
Nie.
<laughs>
Mama. Nie możesz mi wygrać. Opuszczaj to.
Nie!
Opuszczaj to.
Nie, czekaj!
Proszę bardzo, którą mamy godzinę?
<laughs> O nie! Widzowie, to, to by było na tyle z tego odcinka. Sko...
Proszę bardzo, opuszczamy tą grę. Proszę bardzo.
No...
I do spania.
No, o, to ja już ten film kończę. No i, no i, no i to pa. No i to pa.